Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Michał Brożyński. Z góry przepraszam za jakość tego nagrania, jak i za jakość dźwięku, ponieważ nie mam żadnego mikrofonu. Jestem w górach, w Bielicach, z rodziną na feriach. Dziś postanowiłem sprawdzić, jak w warunkach narciarstwa biegowego sprawdzi się zegarek Fenix sześć X Pro od firmy Garmin. W związku z tym zapraszam na ten materiał, jeżeli oczywiście jakość dźwięku i obrazu nie będzie Wam specjalnie przeszkadzała. Chciałbym się skupić przede wszystkim na tym, jak wygląda taki trening, jak narciarstwo biegowe. Chciałbym też sprawdzić, jak działa tutaj G P S w takich warunkach zupełnie innych, gdzie nie ma absolutnie żadnego zasięgu, ani telefonii komórkowej, ani, ani żadnego zasięgu związanego z jakimkolwiek Wi-Fi, więc wybieramy się na czeską stronę do, do chatki Paprsek, więc jeżeli macie ochotę, to serdecznie zapraszam do takiego filmu trochę spontanicznego, mało profesjonalnego technicznie, ale mam wrażenie, że będzie, ale mam nadzieję, nie wrażenie, a nadzieję, że będzie dobry pod kątem treści. No to chodźmy na szlak. Ok, teraz zobaczymy, jak Fenix sześć X Pro szybko łapie G P S w takich właśnie warunkach górskich. Dobra, może być troszeczkę przez moment niewyraźnie, bo mam tylko jedną rękę do dyspozycji. Wybieram bieg narciarski stylem klasycznym i wyszukiwanie teraz połączenia G P S. I już, już jest G P S. Ja sobie w tym moim treningu tak wszystko ustawiłem, żebym od góry widział przede wszystkim siłę i jakość tego zasięgu. W związku z tym, jak zaczniemy trening, no to będzie to widoczne. Jak widać, jest osiemdziesiąt dwa procent taki poziom naładowania baterii. No to naciskamy start. Ok. I od góry widać, jaki jest, jaka jest jakość tego zasięgu G P S, stoper, dystans, aktualny czas. No to zaczynamy naszą biegową wędrówkę. W narciarstwie biegowym dość istotne jest, aby był ten ślad. Ten ślad to jest właśnie y, ścieżka, którą suną narty. Fajnie, jak ona jest w dwie strony. Po polskiej stronie, szczególnie tam, gdzie jest mało śniegu, takiego śladu nie ma. Ten, który tu widzicie, jest przede wszystkim zrobiony przez narciarzy i narciarki, którzy wcześniej przede mną tutaj jechali. Ważne jest, żeby spacerując nie dreptać tego śladu, ponieważ właśnie on bardzo ułatwia narciarzom nie tylko jazdę pod górę, ale przede wszystkim zjazd.
Ok, zwróćcie jeszcze uwagę na jakość sygnału G P S. Ja na to zwracam uwagę, ponieważ jesteśmy mniej więcej półtora kilometra w drodze. I zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, gdzie jestem. W górach, nie ma tu żadnego zasięgu, jakiejkolwiek sieci komórkowej. Są bardzo wysokie drzewa. Zwróćcie uwagę, jestem na szlaku, prawda? I zwróćcie uwagę, że cały czas jakość tego sygnału G P S jest bardzo wysoka, tak? Więc nie dość, że sygnał został złapany dość szybko, tak? To jeszcze cały czas ta jakość tego sygnału jest na bardzo wysokim poziomie, mimo że przecież jak jadę, to zegarek jest przede wszystkim ukryty tak, pod mankietem, tak? Kurtki. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest bardzo jasno i słonecznie. Chciałem Wam pokazać kolejną zaletę Fenixa sześć X Pro, czyli wyświetlacz transflektywny, czyli taki, który w ultra jasnym słońcu wszystko ładnie pokazuje na ekranie. Jest to typ ekranu, który przepuszcza, odbija światło. Jak widać, może on nie zachwyca jakimiś pięknymi barwami i kolorami, ale w terenie no, sprawdza się po prostu wybitnie. Kolejna rzecz, e, warta uwagi to są, to jest wysokość. Możemy ją podglądać na bazie tej wysokości, która odczytywana jest z czujnika barometrycznego, jak i z G P S-u. Kolejna rzecz to mapa, tak? Widzimy szlak, jaki już przejechaliśmy. Mapa oczywiście dzięki wbudowanemu kompasowi również obraca się razem z nami. Możemy łatwo przemieszczać się po szlaku, ewentualnie sprawdzić sobie, ewentualnie sprawdzić sobie, czy gdzieś nie odjechaliśmy za bardzo. To jest też ważne, że ta mapa jest wgrana na stałe, tak? Darmowa, wgrana mapa, aktualizowana mapa przez Garmina, więc nie musimy się przejmować tym, że nie mając zasięgu, nie mając te-, telefonii komórkowej, to będziemy mieli jakiś problem z orientacją w terenie. Jak widać, inni narciarze biegowi również dopisują, a ja wciąż pod górę. Oczywiście co kilometr widzimy, w jakim tempie przejechaliśmy dany kilometr, ile czasu już upłynęło od momentu, kiedy wystartowaliśmy. W tej chwili mamy trzy kilometry za sobą. Przyznam szczerze, że uwielbiam te klimaty. Im wyżej, tym bardziej urokliwie można się poczuć jak w jakiejś baśni. Znów sprawdźmy, jaka jest jakość sygnału G P S. Cały czas w porządku. Wysokość G P S i wysokość barometryczna. Taka różnica.
Okej, mam teraz przerwę na takim rozstaju dróg. Z jednej strony możemy pędzić do Czech, z drugiej cały czas jeszcze gdzieś tam w głąb Polski albo ewentualnie wrócić. Właśnie termosik będziemy polewać do kubeczka. Jestem w takim miejscu, które jest już prawie pod koniec celu mojej dzisiejszej wędrówki, bardzo blisko Papryseku, ale jest to też miejsce, które jest bardzo wysoko i do którego trzeba zgrabnie podejść. Okej, i teraz tam. Najtrudniejsze podejście. Tutaj, jak widać, dość dziewicze podejście, bo od ostatniego e, opadu śniegu widzę, że nikt nie wchodził, a wejście jest, jak widać, na jodełkę. Czyli krzyżujemy narty i, i pod górę. Także w drogę. Jak widzicie, naprawdę jest przepięknie w takich miejscach. Im wyżej, tym właśnie bardziej dziewiczo. Te czapy śniegu po prostu na tym świerku wyglądają wspaniale. I tak można, można rzeczywiście i wędrować, i odpoczywać. Jest w tym niebywała, niebywała przyjemność. Okej, już po czeskiej stronie, tutaj za mną jest granica, jak widać. Także za chwileczkę będę w chatce Paprsek. Tu też widać od razu zmianę, jeżeli chodzi o trasy biegowe. Przez to, że jest tutaj na tyle wysoko, że jest wystarczająca ilość śniegu, można było bardzo ładnie wyratrakować trasy dla narciarstwa biegowego zarówno w jedną, jak i drugą stronę. Okej, chatka Paprsek tuż za mną, także wchodzę, żeby się chwileczkę ogrzać, osuszyć, posilić i będę wracał.
No i mamy upragnione zjeżdżanie. Także tak to wygląda. Słuchajcie, domyślam się, że pewnie niektórzy z Was myślą sobie, złapał G P S w ładnym, e, ładnego dnia słonecznego, w bezchmurne niebo, e, więc ten sygnał G P S może być dobrej jakości. W tej chwili zmieniła się pogoda. Zwróćcie uwagę, mam nadzieję, że będzie to widać. Niebo jest zachmurzone, powoli zaczął pruszyć śnieg i mam nadzieję, że to widać. I bardzo proszę, tak oto wygląda jakość sygnału G P S. Także myślę, że bardzo w porządku. Jestem w tej chwili w drodze powrotnej. Co jeszcze możemy sprawdzić? Na przykład wysokość barometryczną i wysokość G P S. One teraz są ze sobą nieco bardziej tożsame niż było to wcześniej. Możliwe, że właśnie zachmurzenie spowodowało, że łatwiej te dwa wskaźniki się ze sobą równają. Okej, wychodzi na to, że to już koniec naszego, naszej wycieczki. Po przyjeździe do Paprszeku oczywiście zjadłem coś, jak widzieliście, i zjechałem na dół. Jak widzicie, tutaj dystans sześć przecinek sześćdziesiąt trzy kilometra, w tamtą stronę dystans wynosił sześć przecinek siedemdziesiąt cztery bodajże. W związku z tym widać, że jest drobniutka różnica, no ale też, żeby nie było żadnego pudrowania, to uczciwie trzeba pokazać, jak to wygląda. Myślę, że Garmin Fenix sześć X Pro sprawdził się, jeżeli chodzi o trening narciarstwa biegowego. Mamy, mieliśmy wgląd tak naprawdę w G P S, w jakość tego sygnału. Nie da się ukryć, że najpierw było piękne słońce i ten sygnał też został ładnie, szybko złapany, był też ładnie utrzymywany. Teraz, kiedy już tu zjeżdżałem, mamy tak naprawdę dość mocno zachmurzone niebo, pada śnieg. Nie wiem, czy to widać, ale ten śnieg naprawdę tutaj pruszy. W związku z tym ten sygnał jakościowo i w jedną, i w drugą stronę też był na niezłym poziomie. Była oczywiście możliwość wglądu w tą wysokość barometryczną i tą wysokość właśnie z G P S-u. Te różnice pojawiały się, kiedy niebo było właściwie bezchmurne, mniej ich było, kiedy było zachmurzone. Co jeszcze? Oczywiście mieliśmy też wgląd w ciśnienie atmosferyczne powietrza. No, to, to wszystko jest możliwe, jest do, do dyspozycji też w tym zegarku. Oczywiście pomiar tętna, odległości. To odległość, no jest jakaś tam drobna różnica, ale tak jak mówiłem, nie pudrujmy, nie cukrujmy. Są to urządzenia, które pokazują tą odległość możliwie najbardziej dokładnie. Myślę, że to jest i tak całkiem fajny wynik, jak na warunki, które tutaj panują w takim górzystym, <laughs> zalesionym mocno terenie, w dolinie, góry, doliny. Także, także to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Cieszę się, że ten czas spędziliście ze mną. Mam nadzieję, że pomimo tego, że nie miałem tutaj żadnego mikrofonu, ani lepszego sprzętu, ani nikogo do pomocy, udało mi się tak dość spontanicznie całkiem nieźle to nakręcić i jakąś taką wartość merytoryczną udaje się Wam wyciągnąć właśnie na temat tego zegarka. Dzięki raz jeszcze za uwagę. Michał Brożyński, Garmin Fenix sześć X Pro. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Ok, a jeszcze sprawdźmy, jak będzie wyglądało łapanie G P S-u, kiedy jest zachmurzone. Ok, zróbmy, że trening niech będzie chód. Mamy zachmurzone niebo, pada śnieg, proszę bardzo, już G P S złapany, żeby nie było, że nieprawdę mówię. Niebo zachmurzone, śnieg widać jak pruszy. Mam nadzieję, że widać, że pruszy. I tak oto to wygląda. No dobrze, ruszamy do domu.